5 typów klocków dla dzieci, które są małe, które są duże, które są odpowiednie dla niemowląt, a które dla przedszkolaków. Subskrybuj mój kanał, aby nie przegapić żadnego nowego porównania. Zapraszam również na mojego Instagrama, bo tam możecie zobaczyć puzzle, gry i książki z bliska. Zacznę od najmniejszych klocków. Standardowe, typowe klocki. Ten zestaw mam z Biedronki na takim stoliczku i one kosztowały chyba 70 zł z całym zestawem i one są kompatybilne z pozostałymi klockami innych firm. One są fajne na przykład już dla przedszkolaków, są naprawdę małe, więc dla niemowląt, dla takich dzieci poniżej 3. roku życia, no niekoniecznie, bo mogą jednak jeszcze wkładać rzeczy do buzi. Natomiast jeżeli wasz dwulatek nie ma tendencji do tego, aby zjadać te zabawki, to mogą być fajne. Moja córka jeszcze tak średnio za tymi klockami, powiem Wam szczerze, woli takie te większe, bardziej masywne na razie, ale są naprawdę fajne, bo one są po prostu solidne i na lata. Klocki Spiky typu jeżyki, ja je tak nazywam, już je recenzowałam, kilka zestawów, także jeżeli nie widzieliście jeszcze tej recenzji, to zachęcam do oglądania. One są takie fajne do dotykania, pobudzają sensorykę, można sobie masować nimi dłonie, stopy, są naprawdę fajne, więc one są już dla takich dzieci powyżej 2. roku życia, pod warunkiem, że oczywiście maluch nie wkłada zabawek do buzi, bo mają jednak mniejsze elementy i nimi naprawdę można się fajnie bawić, bo je się fajnie, delikatnie tutaj wtyka i nasadza. Naprawdę są przyjemne, kolorowe, fajne. Jedne z fajniejszych klocków moim zdaniem, takie naprawdę oryginalne, nietypowe, z takimi zwierzątkami. Ulubione klocki mojej córki, bo najdłużej się nimi bawi, czyli klocki magnetyczne. Klocki na magnes, możemy robić różne konstrukcje, tu się nic nie przewali, zawsze się uda po prostu. I moja córka je naprawdę uwielbia, czasami potrafi układać, bawić się nawet ponad 20 minut spokojnie, samej układać. Także to jest fajne, fascynujące, inne. Sama je bardzo lubię. Te są akurat Alilo, zestaw 30 elementów. Do tego mają różne tutaj, zobaczcie, obrazki, jest układanka, są liczby. Naprawdę bardzo, bardzo fajne i uwaga, są odpowiednie już dla dzieci powyżej pierwszego roku życia. Mają zaokrąglone kształty, są bezpieczne, no, także naprawdę są fajne. Zapraszam do obejrzenia recenzji.
Drugi typ klocków, czyli takie duże klocki gigantyczne. One są już odpowiednie dla niemowląt z uwagi na swój duży rozmiar. I moja córka na przykład je uwielbia. Te są akurat Mega Bloks, wersja taka cukierkowa i są naprawdę super. Są bardzo solidne, bardzo ładnie wykonane, ponieważ nie mają tutaj żadnych takich ostrych zakończeń, są zaokrąglone brzegi i są naprawdę fajne, można fajne konstrukcje z tego robić. Są naprawdę ekstra. Do tego chyba można, z tego co widziałam, dokupować sobie różne jeszcze inne wersje, na przykład widziałam chyba Zoo, są bardzo fajne, także o te naprawdę są genialne. Dla dziecka rocznego, dla dwulatka, trzylatka, te klocki są zawsze, wiecie, na topie. W dodatku one są w takiej fajnej, poręcznej torbie i jest zapinana na suwak i na rączkę. Jak wybieracie jakiekolwiek w ogóle klocki, to zwracajcie uwagę na to, czy one są już w torbie, czy w jakiejś, wiecie, jednorazowej, plastikowej reklamówce i ona potem będzie do wyrzucenia i potem my mamy problem, żeby gdzieś je przechowywać, no bo ciężko dostać takie fajne torby, wiecie, do przechowywania, a te Mega Bloks to są naprawdę fajnie przemyślane, że jest taka torba, wiecie, żeby sobie przechowywać, postawić, to jest naprawdę super. I co do torby, to mamy też drugi typ klocków, czyli wafelki, bo one wyglądają po prostu jak wafelki. I właśnie tutaj miałam taką torbę niefortunną, która się podarła i musiałam, wiecie, sobie wygospodarować w ogóle jakąś zupełnie inną torbę na przechowywanie, więc tutaj akurat było z tym problematyczne, ale to są genialne klocki. Też fajne dla niemowląt, mają zaokrąglone brzegi, są naprawdę mięciutkie, one w środku są miękkie. Można robić fajne konstrukcje, są też zwierzątka i one są niedrogie, bo kosztują około 40 czy 50 zł i można sobie wybrać różne wersje, czyli na przykład, wiecie, 50 elementów, 100 elementów, 250 elementów. Zazwyczaj te klocki są w przedszkolach i w szkołach, także one są naprawdę fajne i mają naprawdę różne nietypowe kształty, bo można robić sobie jakieś traktory, ciągniki, samochody, także o te są bardzo fajne i te dwa typy są u nas również bardzo często wyciągane, układane i w ruchu. Czyli wybierając klocki, polecam Wam, aby zwrócić uwagę na to, czy brzegi są zaokrąglone, ile jest elementów, czy można sobie uzupełniać klocki o inne pozostałe zestawy, czy są odpowiednie dla niemowląt, czy posiadają małe elementy i przede wszystkim, czy są w takiej torbie, którą będziemy wykorzystywać i z powrotem pakować i wyładowywać po prostu, żeby były wygodne dla nas do przechowywania.
Mam nadzieję, że taki króciutki ranking Wam się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, zapraszam na Instagrama, na TikToka, na Facebooka. Bardzo dziękuję, do zobaczenia. Pa!